Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj korujemy milberkę. Nudne zadanie. Od rana zrobiłem tyle, ale kurde. No. Ale sobota, niedziela przede mną. W poniedziałek powiem, ile, ile dało radę zrobić. No. Teraz polecimy ze dwa kabelki. I one są strasznie poplątane. Strasznie długo się schodzi. One są trzy kable splątane i każdy trzeba rozplątywać, a jeszcze tego kabla mam sporo. Także o, tu się zagiął dziad. O. Trochę się schodzi, bo to ta milberka to cienka, jeden dwa milimetry. O. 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 I takie, takie robię te. O. I na razie dwieście gram. No zobaczymy, ile mi się przez sobotę, niedzielę zdołam tego zrobić. A jeszcze mam dwie torby tego kabla. Trzeba to się za to wziąć. Dobra, no to na razie, na razie tyle. Jak tego, jak... A, z tym, z tej, yy, tego piekarnika, z tego silnika wyszło dokładnie trzydzieści, trzydzieści gram tam przełączniki i ta, ten silnik, co rozebrałem. No, nieźle. Myślałem, że w ogóle nie będzie miedzi. No, jeszcze, jeszcze kabel, o. Bo tu jeszcze został kabel, o. To w kablu też tam będzie parę, ale nie wiem, czy go będę obierał, bo ja na kable potem idę jednym ciągiem. Tam jeden kabelek to mi się nie chce obierać. No.
No to na ten, na ten część to tyle. Na razie jest dwieście, dwieście gram. I tego. I dogram w poniedziałek, ile z tego wyszło. Witam wszystkich w poniedziałek. Troszkę się nakorowałem, no nie powiem. Samych tych trzy, jeszcze jedno wiadro tam z tyłu mam. Trzy takie wielkie tych yy, plastików zostało po tym korowaniu. A efekty, no, ocenicie sami. Tu trochę, trochę przybyło w tym wiaderku, co najmniej ponad połowę. O! A zaraz jeszcze pokażę milberkę. No milberki wyszło tyle, trzy kilo. Każdy, każdy taki pęczek to jest kilo. O. Także już mi się trochę odechciało. Nic nie widziałem, tylko miedź. A ja mam jeszcze inne prace. O, tu brykiet się suszy. O. Także dzisiaj chyba jeszcze tak dla sportu walniemy sobie odkurzaczek jakiś. Na razie dwa rozbierałem, dwa z miedzią. Zobaczymy, jak tam będzie. Korowarka niech sobie trochę odpocznie, bo ja już tylko patrzyłem, żeby se palca nie, nie tego. Kab, skurowanie kabli to trochę jest taka nudna robota, ciągle to samo. Jak się coś rozbiera, to raz ta śrubka, raz ta śrubka, a korowanie to ciągle to samo. I tylko uważasz, żeby ci nie spadł kabel. No dobra, to na razie pauza i weźmiemy się za odkurzacz. Zelmer Magnat. Zobaczymy, co w nim siedzi. Czy trochę miedzi, czy aluminium. Dotychczas w dwóch, co rozbierałem, miałem miedź. Co mnie bardzo zdziwiło. Dobra. Jako że ja lubię iść na skróty, no to jedziemy.
O! Muszę zobaczyć, kiedy plastiki zabierają, bo plastików to tu jest full teraz. No. Teraz mamy dostęp do śrubki. Co jest? Co za śruba? Może tu trzeba... O! Inny śrubokręt. O, poszło, panie. Poszło. Opa! No żeż ty. Nic nie piłem, a nie mogę w śrubkę trafić. O. Teraz tak, co tu są za śruby? Hop. O, panie. Tu trzeba śrubokrętem, bo ten nie sięga. Teraz muszę sobie kupić taki dłuższy, na dłuższym trzpieniu, bo te przedłużki to krótkie są. O. O. A ja strasznie nie lubię ręką kręcić, wolę automatykę. A oni jeszcze nieraz dają inne śrubki i też jest problem. Jakby kurde nie mogli dać normalnej. Hop. Dobra, założę rękawiczki, bo to ostatnio się skaleczyłem. A, tu jeszcze ta śrubka jedna wyszła, czy już nie? No nie chcę, to nie chcę, no. Muszę wziąć, podważyć czymś tu. O. Hopa. Hopa, już wyszła. O. Hop. Żeby plastik kupowali, to ja bym był dobrze sytuowanym człowiekiem. Tak, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma.
Ty kurde. Zaraz, żeby tu szlifierka nie spadła. O, szczotkę jeszcze mamy. Już tych szczotek to mam trochę. Szlifiereczka, hop. A tak zrobiłem, żeby nie można śrubokrętem odkręcić. Hop. Jeszcze kurna kółko jakieś. Hop. Hop. Co tu mamy? Kurna, morze plastiku. Miedzi dwadzieścia gram, a plastiku full. Nie będziemy się z tym bawić. To to można wyjąć. Mamy lutowańce, to obcinamy. Hop. Teraz już nawet mosiądz podrabiają. Niby żółte, a patrzysz, przyciąga magnes, kurde. I co tu dalej? Dalej to chyba trzeba będzie go piznąć o glebę. Tak, tu nie ma śrubek, tu nie ma śrubek, tu nie ma śrubek, tu nie ma śrubek. A tu są śrubki. O! O! I po zabawie, panie. O. Hop. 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 I oczom naszym ukazał się silnik. Tylko terapia wstrząsowa jest potrzebna. O, panie. Tak. Ciekawe, na czym to się trzyma, jak tu nie ma śrubek. Na zatrzaskach jakichś.
Oj, panie. Właściwie to sobie inaczej. Łot na wtyczkę i wtedy kabel przejdzie. O. Hop. I tu mamy bębenek. Dobra, niech se na razie tu leży. My się teraz zajmiemy silnikiem. Opa, chodź no do tatusia, kurde. Cyk, cyk. Cyk. O, cyk. A. No i tutaj już będzie jeszcze tylko jeden przełącznik. Już będzie czysty plastik. O. O. Dwa kabelki. Dwa kabelki, zysk niewielki. A ty kurde. Nie chcę wyleźć. Co to znaczy nie chcę? Dobra, tu już sam plastik jest. Hopa. Trzeba będzie go rozdrobić i do widzenia. Opa. I znowu gwiazdkowe. A teraz będzie zależało, o, tablet, tabliczka, czy mi się dalej będzie chciało cokolwiek robić. Próba szlachectwa. Rzecz niespotykana. Trzeci raz miedziucha. No tak. To, to jest naprawdę coś niezwykłego. Trzy odkurzacze, trzy razy miedź. Gdzie ja te kluczyki położyłem? Panie? Są. Ale jeszcze muszę gwiazdkę wziąć. Co się człowiek nachodzi, to się nachodzi. I teraz która ta? Czy ta?
To najlepiej to wezmę całe pudełko, żeby nie łazić w tej z powrotem. Tak. Chyba to będzie to. No, mówiłem. Hop. Zobaczymy, czy szczotkotrzymacze są mosiężne. O ty, gdzie tam? O ty, byłaś. Ale szczotki to całkiem jeszcze długie. Gdzie ten magnesik? No, mosiądz. Jesteśmy w domu. Tak. To nie wiadomo, co to jest. Tak, teraz tu musimy śrubeczkę odkręcić. I to będzie pewnikiem. Nie. Trzynasteczka? Trzynasteczka. Opa. Przy tych odkurzaczach to tyle kurzu. Tak. No to jest. A bateria dupy dała. O Jezu, Jezu. O, wczoraj cały dzień się nakorowała, to nic dziwnego. Opa. Chodź tu do tatusia. O. Hop. Hop. Teraz zdejmiemy mu tą gumę. Prości. O. Cyk. Rękawiczki, rękawiczki, bo nie zamierzam się znowu skaleczyć. Hop.
Hopa. Siostro młotek. No ty byłaś. No. Idzie opornie, ale idzie. Ty. To będzie go z drugiej strony. Na równo. O ty. Jeszcze trochę by mnie telefon spadł. Ma mocno nabite. O. Zeszło. Zeszło, panie. Czuję, że zaraz deszcz będzie padał. No, to to nie chce zleść. Podkładka niby. A wykręcimy ją. O. I znowu kluczyk. Krzyżak, krzyżak. Panie. Tak. I znowu kluczyk. Będzie ósemeczka pewnie.
No to ta, co się ukręciła. Ósemeczka. Siódemeczka. Szósteczka, zaraz zobaczymy. A tu coś jest w środku. Jakaś śruba. W obozie. <coughs> Trzeba wydłubać. O. Sama wyszła. No, pasuje. Tak. No tak. Hop, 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 hop. Hop. Wirniczek. Aluminium. O, muszę tutaj jakoś se na tym imadle poradzić, bo tam to mam zajęte. O, tak. No tak. Teraz znowu baterię trzeba przełączyć. Muszę zakupić jedną dodatkową, bo nie zdąży się ładować. Tak. Żeby nie być gołosłownym. O! Miedziucha jak ta lala. Hop. Hop. Ja to już zauważyłem, że ja po wadze czuję, czy jest miedź, czy jak jest lekkie gówno, to, to znaczy się, że nic tam ciekawego nie ma.
No tak. No tak, o. Nie no, muszę te zwolnić te imadło, bo tamte jest za małe. O. Co to spadło? A, przecinak. A do korowarki dorobiłem sobie taki, o, żeby można było w imadło wsadzić. Przyspawałem profila, kawałek zamkniętego, cztery śruby, bo tak to nie było jak wsadzić. Ale za moich czasów były bajki Pomysłowy Dobromir. To ja się naoglądałem. Hop, hop, hop. Gdzie mój majcher? O, jest. O, o. Młoteczek. Z tego to nic nie będzie. Trzeba tutaj żabką. Żabką, panie, żabką. Nie kraulem, żabką. O. Panie, żabką, panie. O. Żeś ty. Nie chcę się przekręcać, ale zaraz wyjdzie. O. O. Ważne, ile jest miedzi. Ważne, że za darmo, że nie trzeba kupić. Zobaczymy, ile to z tego wyszło. Uff. Muszę baterię zmienić w wadze, bo coś nie trzyma. sto czterdzieści gram. Piechotą nie chodzi. No, jeszcze będzie kabel do rozebrania i wirnik. No w sumie to tam może ze dwieście będzie. No. To będzie na teraz tyle, bo muszę tu posprzątać. I dogram, ile tam w sumie było w następnym filmiku. Obierę kabel. No. To na tyle na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich. Trzymcie się.